No hej, z tej strony Olopomidoro i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie trzysta pięćdziesiąt jeden jajek w e, La-, Lucky Block Legends, e, w sensie no chyba tak, więc jeżeli wam się spodobał odcinek i chcecie więcej takich grubych odcinków, właśnie tutaj jesteśmy z widzami i zaraz będziemy otwierać właśnie te jajka, które właśnie o w tym miejscu mam. trzysta pięćdziesiąt jeden jajek, widzowie, to jest bardzo, bardzo dużo, no jak widzicie scrolluję, scrolluję i bardzo tutaj dużo w ogóle udało mi się zdobyć takiego oto huge'a, więc jeżeli wam się spodobał odcinek, wiecie co robić, łapka w górę, subik z dzwonkiem, wbicie na Discorda mojego, na Discorda Studio na Robloxie, w sensie na Discorda Studio, no czyli na mojego Discorda, bo już za niedługo wychodzi moja nowa gra. O, dostajemy trade'a w ogóle, zobaczymy co tam, e, czy jakieś jajka, czy coś. Nie, dobra, to pety. I co, chyba zaczynamy opening. E, więc to zacznijmy sobie od tych jajek, czyli po trzy będziemy sobie otwierać, więc tutaj wyłączmy sobie te trade'y. I ajajaj, trzy Lucky Block katy. Oj, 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 dobra, to więc lecimy dalej. Możemy w sumie otworzyć sobie pojedynczo yy, grupową, bo mamy tutaj grupową, grupowe jajko. O, tutaj widzę, że widz też otwiera. Nie, Magical Dog! Tutaj następny widz otwiera, zobaczmy co mu dropnie i Lucky Block. Następny widz otwiera i to mu dropnie. Ajajaj, nic mu nie dropło, więc sobie drugie otwórzmy za grupę oczywiście, bo dostałem od widzów, więc sobie jako pierwsze chciałem otworzyć. No i Magical Dog niestety. Więc polećmy sobie tutaj do następnego jajka właśnie za grupę. Pojedynczo na razie otwieramy i czy huge? Nie, Magical Dog! Nie, tylko nie to. Ostatnie nam chyba zostało za grupkę. Poczekajcie, mamy ostatnie jajko za grupkę, więc otwieramy i zobaczymy i... Magical Cat, dobra widzowie, no to te jajka tak na razie nic nie wróżą. Potki mamy sobie, odpalmy może jeszcze więcej. Nie wiem, czy to coś w sumie daje. Weźmy sobie unequip all. I co, lecimy. Trzy Lucky Bloki i zobaczmy co nam dropnie. I no Lucky Block Dogi. Więc następne trzy. Lecimy dalej. Lecimy dalej, nie poddajemy się. Nie poddajemy się, mamy dużo bardzo jajek, więc sobie, w sumie możemy sobie teraz takie jedno i o takie jedno, taki combo w jednym miejscu w ogóle. I czy będzie coś? Nie. Dobra, więc chodźcie może y, Heaven, y, więc lecimy. Y, klasycznie lecimy to i lecimy jeszcze to potrójnie. trzy trzy i zobaczymy, czy nam coś dropnie. I niestety nic nam nie dropło, ale chociaż będzie trochę takich e, fajnych pecików. Dobra, lecimy teraz jedną e, za czas, jedno za czas i zobaczymy co nam dropnie i blob. Okej, to może teraz trzy za czas. Zobaczmy co teraz nam dropnie i otóż to same bloby. Dobra, więc lecimy sobie dalej z Lucky Blokami w tej, tej chwili, bo mamy ich chyba najwięcej, bo one są darmowe. Więc sobie teraz zróbmy takie giga, giga yy, combo. W ogóle nie wiem czemu mi tutaj... Yy, czekajcie, muszę to sobie zniszczyć. Nie wiem, ej, nie no, zbugowało mi się coś, poczekajcie.
<laughs> Dobra, weź mnie, dobra, dzięki widzowie. E, dobra, więc zróbmy sobie giga combo, to, to i w sumie tyle. I zobaczmy, czy tym razem... Nie! Nic nie dropło. Dobra, mamy jeszcze dużo tych jajek, więc teraz możemy sobie każde po jeden otworzyć. Dobra, dwa razy to. I zobaczmy, czy teraz... I niestety nic za nie dropło. Dobra, więc lecimy sobie z tymi. Zróbmy sobie trzy trzy. Huge ma być? No huge mam nadzieję, że będzie. No chyba jednak nie. Dobra, więc polećmy sobie jeden, jeden i oczywiście tutaj też jeden. Zobaczmy, czy teraz coś nam dropnie. Nie, nie i nie. Ajajaj, dobra, trzy znowu Lucky, bo Lucky Block myślę, że powinny oddać. No i nie oddały, więc następne trzy. No proszę, dropiliśmy to pięćdziesiąt godzin. Mam pięćdziesiąt godzin spędzone w tej grze. Dobra, teraz trzy takie. Nie zawiedźcie mnie. Yy, Gigantic, Gigantic Pet. Tak, tak, tak! Jest! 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 Let's go! Gigantic? Gigantic! Nie, huge, dobra, huge'a mamy. Mamy pierwszego huge'a, widzowie. Dobra, to chociaż oddało. Mówiłem, że to odda. Piękny. Dobra, mamy. Mamy takiego, więc fajnie, fajnie, widzowie. Yy, mamy pierwszego huge'a, już się bardzo cieszę. Lecimy teraz z, z tymi. Myślałem, że to już będzie Gigantic, ale yy, no, myślałem, że to trochę krócej będzie rosło. Trzy, trzy te, trzy bloby. Zobaczmy. I trzy bloby w sumie. Dobra, więc teraz polećmy sobie jeden i powiedzmy drugie. I jeszcze może do tego bloba otworzymy. No i niestety y, nic. Dawaj osiem, osiem odda. Dobra, osiem. Lecimy osiem jajek. Lecimy osiem. Zobaczymy, czy to nam odda. <laughs> Nie oddało. Dobra, to trzy teraz takie, trzy oddały, więc teraz to też odda. Ajajajajajajaj. No niestety, dobra. Mamy jeszcze bardzo, bardzo dużo tych jajek, bo otwieramy w sumie po trzy. Dobra, weźmy sobie teraz znowu te Lucky Bloki. I zobaczmy, no, trzy Lucky Bloki. Dobra, teraz sobie trzy e, za gifty. Trzy giftowe i bloby, Boże! Dobra, więc teraz robimy e, combo. Trzy takie, trzy takie i trzy takie. Zobaczymy. Tapujemy, tapujemy. Nie, nic tam nie dropło. Żaden huge z tego. Ja pierdzie... Dobra, osiem. osiem musi oddać. Musi oddać to osiem. Aha, no. Dobra, trzy. Trzy oddały wcześniej, trzy teraz oddadzą. To jest najwięcej procent na huge'a. Jest dwa procent aż. Dobra, lecimy dalej z tymi. I te jeszcze w dodatku. Lecimy. No proszę, chociaż z tych następny. No kurde. W ogóle te mają po milion, to w sumie... Ej, one są dobre bardzo, te bloby. Ej, fajnie. O, jeszcze widz otwiera. Aha, nie, bo to jest y, za tego, za Lucky Blocka. E, Dawać yy, wulkan. Okej, wydaje mi się, że trzy jajka takie. Myślę, że odda. Mam nadzieję. No nie! Uff. Dobra, to dawaj, dawajcie trzy takie. I czy tutaj nam coś dropnie? Nie, dobra, osiem. osiem, tych mam i tak najwięcej, więc osiem, jak nie odda osiem, to lecimy gdzieś indziej. Okej. Okej, chodźcie za mną, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, tutaj jestem! Chodźcie tu! Dobra, chodźcie, idziemy tutaj na ten pomost. Chodźcie, idziemy. Skamfery, no mega scam, no dobra, ale chociaż jeden huge'ik jest, to się coś chociaż zwróci. Dobra, trzy takie klasycznie. O, tutaj ładnie się otworzyły. To może tutaj będzie jakiś huge. Dobra, nie. Lecimy full T, full T, wydaje mi się. Jeszcze raz trzy. I... Nie, jeszcze te same ciągle, dobra. Trzy T i trzy bloby, trzy bloby. Proszę, huge blob. Nie. <laughs> Dobra, osiem takich, bo nie będziemy tutaj się oszczędzać. Lecimy osiem tych. I tym razem znowu nic nie dropło. Dobra. szesnaście! Mnie to nie obchodzi! szesnaście! szesnaście! Aha. Aha. Mamy tego jeszcze, dobra, jeszcze mamy tego sporo, więc się jeszcze nie przejmujmy. Możliwe, że nam coś dropnie. osiem! osiem, lecimy osiem. Proszę. Nie, same bloby! Co jest nie tak? Dobra, trzy T. Yy, trzy T. I lecimy taki opening. Nie, nic i... Nic. Oj, oj. YouTuber luck nie oddaje, YouTuber luck nie oddaje. Powtarzam. Dobra, lecimy takie coś. Może tutaj nam coś dropnie, w takim zestawie. Nie, nie, nie wierzę w to, jeden huge. Dobra, więc może to i oto tutaj. Zróbmy takie coś, może tutaj odda. O! Nie, myślałem, że dropnie nam coś, dobra. Lećmy teraz e, takie coś i o, po prostu e, trzy, czyli cztery po prostu. Więc zobaczmy, czy tutaj nam coś odda. Nie. Nowy luck? No prawda, prawda. Bardzo słaby luck. Dobra, trzy takie i e, jedno takie. Może to odda. Dobra, chyba ta mapa jednak nie oddaje, widzowie. Ta mapa jednak nie oddaje. Dobra, osiem jajek tych i osiem tych. Myślę, że to odda. Proszę, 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 proszę. Ja pierdzielę. Dobra, trzy takie i powiedzmy jedno takie. To musi oddać, to musi oddać, widzowie. Aha. Nie no, co jest? Dobra, to po prostu weźmy sobie tutaj w Lucky Blocku. Czy do Lucky Blocków można wchodzić? Dobra, można wchodzić do Lucky Blocków, więc sobie tutaj otworzymy osiem takich. Myślę, że pomiędzy Lucky Blockiem to odda.
Chyba jednak nie. Trzy takie? Proszę. Trzy. Trzy. I coś na dropnie? Chyba nie. Trzy takie i jedno takie i także jedno takie. To jest jeszcze jedno takie, no to już otworzyliśmy, czyli cztery. No nie, myślę, że tu huge dropnie. Dobra, trzy takie i oczywiście jedno takie. Lecimy. Nie! Nie! No co jest? Ja myślałem, że huge, dobra. Osiem takich, bo tych mamy sporo. Dobra. <laughs> Nie, co tu się dzieje, no? Ja chcę, ja chcę huge'a. Dobra, trzy. Trzy takie, trzy takie. To musi oddać. Nie, no dobra, chociaż żeby mi tego Giantika dropło przez to. Znowu trzy takie. Tu jest szansa na Giantika. Jeden na... Jest! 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 Let's go! Le lecimy, drugi huge. Albo Titanic. W sensie... Ajajaj, huge. Ten Titanic, no ten, ten. Dobra, mamy następnego. Po sobie mamy dwa. Dobra, lecimy. Teraz to musi oddać, widzowie, to musi oddać. Lecimy szesnaście. szesnaście, szesnaście, szesnaście. Nie. Nie. Czemu? Ale już mało jajek nam zostało. Dobra, trzeba oszczędzać, widzę. Trzy takie i trzy takie. Chociaż jeszcze, żeby jeden huge nam dropnął. Ja pierdzielę. Dobra, to trzy takie i powiedzmy jedno takie. Może to odda ten zestawik i nie oddał. Nie oddał, więc trzy takie powiedzmy i zróbmy sobie jeszcze jeden taki. Proszę, chociaż ten blob huge. Nie, widzowie. E, dobra, osiem. osiem takich, tych mamy tak dużo, że powinniśmy je otwierać po osiem. <laughs> osiem następnych! Mnie to nie obchodzi, bo tu dropnąć huge. Dobra, to zróbmy giga combo. trzy, trzy i jedno. Aha. <laughs> Okej, wszystko rozumiem. Dobra, trzeba, trzeba to na spokojnie. Pojedynczo, pojedynczo. Pojedynczo na pewno nam coś dropnie. Na sto procent widzowie. No, na sto procent widzowie. Dobra, tu nam zostało już tych mało bardzo. Więc sobie tutaj potwieramy je. No chociaż, żeby, no proszę, giant, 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 giant! Nie, dobra. Dobra, po to po trzy takie. Mam nadzieję, że w tych chociaż dropnie. Nie. No proszę, proszę, bardzo. Trzy takie. Proszę. No proszę, ja chcę... Nie, no chociaż żeby huge drop. No w sumie tutaj tylko może huge. Już nam tak mało zostało tych jajek. Nie. Nie. Dobra, ostatnie sześć tych. I chyba blob nam nie wydropi huge. Nie, jeszcze ostatnie nam zostało, dobra. Ostatnie jajko. Yy, właśnie to.
Nie, ile my tych blobów mamy? Ja pierdzielę, co za drop taki słaby. No mamy te dwa huge, jeszcze zostały nam te, te jajka. Możemy sobie po trzy pootwierać. Dawaj Neon City. Dobra, to Neon City lecimy. Ostatnie jajka e, dropimy na Neon City. Da mówisz, dobra, lecimy po trzy. Niestety już tylko te mamy, więc tak średnio. Ostatnie kilka jajek, ja tyle, tyle czasu zbierałem. Dobra, widzowie, ja nie wiem, nie. Nie! Ja pierdzielę, dobra, ostatnie kilka jajek, nie wiem. Możemy po osiem, dobra. Z tych nie będzie, no już mi się skończyła reszta. Dobra, pojedynczo teraz. Pojedynczo. Pojedynczo, nie wiem, co tu się dzieje, czemu recording, recording stopping. Ostatnie trzy. Te jajka to jest scam, widzowie. trzysta pięćdziesiąt jajek, a dropło nam, no, no jak widzicie, no nie za, nie za dobry drop w sumie. Mamy tylko takie dwa huge starlighty, więc tak średnio. No więc w sumie tutaj jeszcze te bloby, które są w sumie spoko. One mają tyle mocy w sumie, że możemy sobie je przerobić. I nam z tego dobry pet wyjdzie, widzowie, więc to jest już następny plus. Ale jest problem taki, no widzicie, ile ja mam tych kotów teraz? <laughs> Ja bym sobie Craft Ala wziął w sumie. I chyba sobie weźmiemy Craft Ala, no nie ma co, no niestety całe jajko... E... No niestety jakoś to tak nie poleciało dobrze, ale możemy sobie scraftalować. E... Ty, bo by skraftowało... Nie, nie skraftowało nam by tych. Dobra, craft all. Dobra, craftuje się, craftuje się. Trzeba chwilę poczekać. Ja mogę sobie sprzedać pojedynczo, ale no wiecie, jak to jest. Trzy, trzy, trzy i pół. Trzy i pół miliona mają te pety. No nie, no taki średni drop, widzowie. No jak wam się spodoba odcinek, wiecie, co robić. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, wbijcie na Discorda. Pamiętajcie o mojej nowej grze, która wychodzi już w tym tygodniu. Możecie ocenić ten opening, no mi się wydaje, że no taki, taki średni, tylko te dwa Starlight na dropy. No, <laughs> no nie powiem, że to bardzo dobry drop, ale no chociaż trochę ten. I pozdrawiam każdych tutaj widzów, którzy właśnie ze mną są i mnie tutaj wspierali mentalnie. No ja nie wiem, jak to możliwe, że na nie dropnął żaden ten. No w sensie dropły nam dwa, no to w sumie git. Ale były na nie dwa procent, więc y, no, jak wam się spodobał odcinek, wiecie, co robić, łapka w górę, subik z dzwonkiem. No i co, ja lecę, życzę wam miłego dzionka. Nara!